Dzień dobry i dobry wieczór. Aqua Świat. Ostatni filmik niestety mi ucięło końcówkę, a w tej otóż końcówce Wam chciałem powiedzieć, że troszeczkę rzadziej będą się pojawiać u mnie filmy na kanale. I tak też jest teraz, bo film jest po miesiącu czasu i tak będę się starał chociaż raz w miesiącu jakiś tam filmik wrzucić, chyba że jakaś tam naprawdę katastrofa Armagedon by się wydarzyła lub jakiś cud. Wtedy być może coś tam nagram, ale tak postaram się wrzucać raz w miesiącu, bo wydaje mi się, że takie klepanie o niczym co tydzień to jest troszeczkę bez sensu i w ogóle no bez sensu i już. Także filmiki postaram się co miesiąc wrzucać. Ostatni był 5 stycznia i można by powiedzieć, cóż, no przez miesiąc nic się nie wydarzyło, bo nie było filmiku. Otóż nie, bo muszę Wam powiedzieć, że zaraz, bodajże chyba 8, tutaj będziecie mieć za chwilę filmik właśnie z 8 stycznia, gdzie w akwarium na taki powiedzmy wizualny rzut oka, no nie było ciekawie. Dopadł mnie straszny syf w akwarium, który praktycznie wyszedł mi w ciągu 24 godzin. Ale oczywiście nie wyszło to samo, bo wyszło to, teraz już wiem, że wyszło to <clears throat> przez moją głupotę, tak jakby, przez to, co zrobiłem, ale o tym Wam powiem za chwilę. Co mnie dopadło? Dopadły mnie takie jakby króciutkie niteczki i na tych niteczkach jeszcze jakiś syf biały, jakiś taki ślimowate, nawet nie wiem, co to było. Naprawdę wyglądało to nieciekawie. Ja już myślałem, że to akwarium w ogóle całkiem padnie i naprawdę jestem zdziwiony, że udało się wyjść z tego. A teraz macie właśnie ten filmik z 8, co to się wydarzyło. I teraz jak sobie zwrócicie uwagę, nawet tutaj teraz na tego Erectusa, widzicie, co na nim jest. Tutaj na Ludwigi, na tej Japonice, zobaczcie, co tutaj jest. To takie białe, krótkie niteczki, jakiś biały nalot, w ogóle dużo roślin to tak jakby całkiem, nie wiem, te nitki zjadały, bo rozpadały się, robiły się takie jakby przezroczyste. Będzie to zaraz widać na dużym henku, co się z nim działo i naprawdę rośliny zaczęły mi obumierać bardzo szybko. Ja Wam mówię, że to, co widzicie, wyszło w ciągu 24 godzin praktycznie. Po zgaszeniu światła rano poszedłem do pracy, przyszedłem z pracy wieczorem, no i to na roślinach już było.
A przed zgaszeniem światła nie było jeszcze nic. Ale nie ma powodu, znaczy nie ma powodu, jest powód, dla którego to wyszło i teraz już to wiem. Otóż po tym filmiku ostatnim zrobiłem przycinkę. Tutaj widzicie na tym chęku właśnie fajnie, jak te rośliny się rozpadały. Zrobiłem przycinkę. Teraz udaje mi się robić przycinki w sobotę, no i w niedzielę robię sobie testy, powiedzmy tam po tej nocy, żeby ten filtr przeciągnął tą wodę przez siebie porządnie i robię testy. No i zrobiłem testy i o dziwo, co mnie zdziwiło, wyszedł mi magnez bodajże 80, wapń 80, natomiast magnezu prawie 30. Stosunek rozjechany całkowicie. Ja gdzieś cały czas trzymałem ten stosunek 1 do 4 i na tym bazowałem i było ok. Na domiar złego przejrzałem to, co lałem do akwarium. Nic nie wskazywało na to, żeby ten magnez przekroczyć. Zresztą on się na tym poziomie utrzymywał. Coś się stało z wapniem. Tak jakby rośliny wpierdzieliły wapń. Po pierwsze, co mi przyszło do głowy, to pomyślałem, że testy być może gdzieś tam zaszwankowały czy coś, ale zrobiłem testy 3 razy, wychodziło to samo. Więc pomyślałem, że trzeba podbić wapń, tak? Mam w domu i teraz będą jaja. Na pewno jest to chlorek wapnia. Chyba tak. W każdym bądź razie tak, chyba chlorek wapnia. Podbiłem ten wapń. Mam to rozrobione według kalkulatora Zolixa i leżało to, no kurka, dobre 2 miesiące chyba. No ale wziąłem to, wymieszałem porządnie. No i pomyślałem, że wleję do akwarium. Oczywiście to jest biała zawiesina, więc wlałem to tyle, ile tam mi przewidywał według kalkulatora, żeby podnieść ten wapno tyle, żeby było ok w stosunku do magnezu. No i powiem Wam, że woda biała, no ale po jednym dniu powiedzmy wyklarowała się woda, zrobiło się właśnie to, co widzieliście na tym filmiku. Tak jakby ten wapń był nie dosyć rozpuszczony, osiadł na tych roślinach i momentalnie zaatakowały te nitki, ten syf cały i masakra. Co w pierwszej kolejności zrobiłem? A powiem Wam, że nie zrobiłem nic. Bo zaczynałem się domyślać, że to jest wina tego dziadostwa.
Po prostu pomyślałem, jeśli zdechnie, no to trudno, gdzieś tam o restarcie i tak myślę, więc będzie przyspieszony, wymuszony i tyle. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ten syf zaczął sam schodzić. Ja po prostu to, co podaję do akwarium, podawałem dalej, mając w głowie, że tą dawką tego chlorku wapnia, jeśli źle mówię, to poprawcie, ale tak wydaje mi się, wyrównałem, biorąc pod uwagę, że wyrównałem ten wapń i mam go teraz z magnezem 4 do 1, podawałem resztę nawozów i powiem Wam, że samo się to wyciągnęło w przeciągu 2 tygodni. W tej chwili widzicie, że troszeczkę tutaj znowu w tym akwarium pomieszałem. Jak widzicie z prawego rogu, ci co oglądają, zniknęła roślinka pewna, poszła do tyłu, jakiś tam kamień, jest jakiś kawałek korzenia, to tam wszystko jest nieważne. Co jeszcze? Nabyłem od nowa pistię, bo pistia mi zdechła w tym akwarium całkiem. I według testu Zooleka azotu mam zawsze 20. Natomiast zdechła mi pistia już dużo wcześniej. Teraz kupiłem nową pistię i ta pistia znowu zaczęła zdychać. Powiem Wam, że <clears throat> pomyślałem sobie, ciach, babkę w piach, lejemy azot. Dolałem azotu, powiem Wam, że pistia odżyła, rośliny odżyły i praktycznie w tej chwili nie mam żadnego gloniora, nie mam nic. Przy tym, że fosfor też jest wysoko trzymany, bo fosforu jest dobre ponad 3,5 ppm, a jest go na pewno. I powiem Wam, że wywalę test Zooleka na azot, kupię serę, bo już wiem, że mnie przekłamuje. Teraz jadę azotem według tej pistii. Jeśli coś się z pistią dzieje, zaczynam lać azot. Na dzień dzisiejszy akwarium nie wygląda źle. Skalar, widzicie, rośnie duży. Tego nie oddam, nie będę słuchał tutaj wymądrzałych ludzi, którzy mówią, że w nocniku żyje. Zobaczcie, jak ładnie się rozwija. Tamtego żałuję, nie mogę sobie go wydarować, że oddałem po waszych niektórych komentarzach tego skalara zdech. Szkoda mi go, jak nie wiem, nie wybaczę sobie tego chyba nigdy, no ale cóż, trudno, poszedł i już. Tego na pewno nie oddam, ten zostanie, rośnie ładnie. Wiem, że zaraz będą komentarze, że ta płetwa znowu mu leci górna, ale nieważne, to jest moja akwarystyka i moja.